Siema, kolejny odcinek, taka odcinku. No, dzisiaj quiz będzie: jak bardzo dobrze znam FNAFa. Tak, dzisiaj takie quizy. No, zobaczymy, jak bardzo dobrze znam. Na ile procent znasz FNAFa? Zobaczmy. Kim jest Circus Baby i Scrap Baby? Elizabeth Afton. Poprawna odpowiedź to Elizabeth Afton. Co? Ponieważ. Powinno być ponieważ w minigierce z FNAFa SL widać, jak Circus Baby zabija Elizabeth. Aha. Ile dzieci miał Afton? William Afton. 3. Kim jest Springtrap? William Afton. Pod koniec Custom Nighta słyszymy wypowiedź Springtrapa. Brzmi ona tak. Odnajdę cię, ojcze. Kim jest słynna marionetka? Córka Henry'ego. Kim jest Holten Freddy? Holten. Raczej Golden. Cassidy. Jak ma na imię chłopiec z FNAFa 4? Czy jest on synem Williama Aftona? Chris Afton, tak? No. Czy dziecko przeżyło The Bite of 27? Poza to klikłem. Boże, chciałem kliknąć tak. Ja co? Nie, chciałem kliknąć nie. Co? Dobra, nieważne, jestem idiotą, nieważne. Kim gramy w FNAFie Sister Location? Michael? A, William też dobrze, bo... Czy Funtime Foxy to chłopak, czy wjewżyczyna? Nie wiem, dziewczyna. O, w Unimalte. Nie wytrzymam zaraz. Ultimate Custom Night jest w challenge'ach. Challenge'u typu Girls Night 3. Jest tam Funtime Foxy. Jak wejdziemy w jej opis, jest napisane she, a nie he. Aha. Ile dzieci zabił William? 5? 5. Kim jest Lefty? Więzienie dla marionetki. Co to jest Remland? Remland? Raczej Remnant.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Witam.
Do widzenia.
O, Remnant.
No, Remnant.
Czemu Remnant?
Cicho, nie wiem, dobra. Napój, przez który nie da się umrzeć w... Nie da się umrzeć, a ogień go unieszkodliwia. Nie wiem. No kurde. No, tak to działa. I dzień dobry, panie Kremowo. Bo to Kremowa jest u mnie.
Witam, witam, witam.
A dokładnie to ja jestem Kremowa, ale no.
No właśnie.
Kim jest Molten Freddy? Przecież to oczywiste, że to jest Ennard. Stary animatronik ze Scoping Roomu. Ennard.
No właśnie.
Kim jest tak naprawdę Ennard? To fan tej animatroniki. To pierwszy animatronik, który został zabity przez... To? Nie, tamto, aha. Brawo! 12 14. 12 14. Wiesz wszystko lub większość o FNAFie. Test...
Hashtag kremowa.
Aha. Test wiedzy o FNAFie. Kto założył Circus Baby World? William Afton.
Hashtag kremowa ja na odcinku.
Cicho bądź. Kto wynalazł Remnant? No William.
W końcu dobrze napisane.
Kim jest Springtrap? William. Czekaj, czy wszędzie było William cały czas? William? William? William! Kim
William.
jest stróż nocy z FNAFa 1? Co?
William.
Kim jest stróż nocny z FNAFa 1? Aha. Mike Smith.
Jezu.
Michael Afton to ta sama osoba co Mike Smith.
No w sumie, no prawda.
W jakiej lokacji William Afton zamordował Elizabeth? Przecież William nie zamordował jej. To no umarł swoją głupotę.
No właśnie.
A i tak, Circus Baby. Kogo? W jakiej lokacji William Afton zamordował Elizabeth? Co? Jaką Elizabeth? What? Nie rozumiem.
Nie, też nie.
Jaki jest ulubiony animatronik Phone Guy'a? Foxy. Co robił Remnant?
Zatrzymywał po śmierci duszy na ziemi. O! We FNAFie 1 w gazecie pisze o krwi dziwnej substancji wyciskanej z animatroników. We FNAF 1, no. Czy William Afton miał w sobie endoszkieleta? Nie. <laughs> Miał sobie Ennarda. <laughs>
Miał sobie Ednarda, widzisz.
Co stało się z Fredbearem i Springboniem po zamknięciu pierwszej Freddy Fazbear's Pizza? Co jest to z Fredbearem i Springboniem po zamknięciu pierwszej... Co? Prawdopodobnie zostaje zamurowani w pokoju niedaleko Part Service'u. Aha. Kto spowodował The Bite of Teddy? Nie, nie umiem tego mówić. Fredbear! Co? Żaden z Wiem, że to Michael wsadził jego głowę do Fredbeara, ale to Fredbear go odgryzł. Mu odgryzł łeb.
Mhm.
Więc halo. Jaki to jest sens? Przynajmniej nie było opcji Michaela. Bez sensu. Kto został ugryziony? No wiecie w czym. Z jakich animatroników powstał Molten Freddy? Aha, okej.
Bo Ednard.
Czy FPS należy do fabuły? Henry i Michael Afton spiknęli się, by spalić wszystkie animatroniki, aby uwolnić je spod wpływu Remnantu. Przecież mam tu napis nawet, że to jest. Nie, na pewno nie.
Chyba coś autorowi się pomyliło.
Zauważyłem. I to w główce. Tak! 9 na 13. Super. Super.
Super.
Jak dobrze znasz Five Nights at Freddy's? Jaki easter egg nie pojawił się w FNAF 1? O, Shadow Freddy w biurze. Jak wygląda mapka z gry FNAF Sister Location?
Które to jest SL?
Ja wiem.
Czekaj.
To.
Czemu to?
Chyba to.
Czekaj, ja to muszę zobaczyć, jak to wygląda. To? To jest FNAF 2.
Mhm.
To? Nie, przypominam tu niczego. To? Nie wiem, co mi to przypomina. A to tym bardziej. Aha, chciałem...
Mówiłem?
Ja to przypadkowo klikłem.
Mówiłem, że to?
Ja to przypadkowo klikłem, okej?
No. A wiesz co? A wiesz, skąd wiedziałem, że to?
Skąd?
Bo poznałem po tym, bo tutaj były fantajmy.
Ja nie znam tego, ja się nie znam na tym.
Akurat dzisiaj oglądałem.
Dobra, ile jest nocy w FNAFie 4?
Prosto.
9. Nie. 7 plus Nightmare Mode. Nightmare Mode się nie zalicza? Dobra. Jaki animatronik w FNAFie 3 nie ma jumpscare'a i pasuje w... I audio. Ej, gdzie jesteś? Co? Jaki animatronik w FNAFie? Pasuje...
Balloon Boy chyba.
Bo ja na początku myślę, że...
Do góry.
Nie wiem.
Balloon Boy jest tu.
Czemu Balloon Boy?
Mi się wydaje, że Balloon Boy.
Ja myślałem, że to Phantom, wiesz, Mangle. Jaki animatronik w FNAFie 3 nie ma jumpscare'a i pasuje wentylacji i audio? Ale Balloon Boy ma jumpscare'a.
A no przecież. Nie chodzi wentylacją. Też jakby. A jak to przyje...
I psuje wentylację i audio.
A, psuje.
Nie ma jumpscare, ale... Puppet? Puppet!
Ej, nie, ty. A no w sumie.
Oczy jakiego koloru miała Baby z FNAF Circation?
Zielone.
Zielone i niebieskie.
No.
Bo można zauważyć zielone oczy i można zauważyć niebieskie. Nie wiem teraz, które wybrać, bo to oba były.
Ja bym wybrał zielone.
Ale niebieskie też dało się zauważyć.
Wiem. A więc powinny być dwie odpowiedzi.
Ile jest części FNAFa bez spin-offów?
Cztery. Nie.
Co to jest spin-off?
Ja bym dał cztery.
A czemu 4?
Nie wiem.
Ja nie wiem, co znaczy spin-off.
Ja zawsze wiem.
Spin-offów znaczy.
Jak pisał UCN, to bym wiedział, o co chodzi.
Czemu UCN?
Nie wiem.
<laughs> Czemu miał być UCN?
Nie wiem. Ultimate Cat Night. UCN.
4, 6, nie wiedziałem.
Jak się... A, no przecież. Piątka i szóstka.
Ile jest postaci grywalnych we FNAF World?
Serio?
Nie mam pojęcia.
Serio?
Nie wiem.
Ja też nie. Pisz! 40.
W którym roku toczy się akcja FNAF 2? Ja pitole.
A wiesz co? Powiem wam, wiem, że nie wiem, czy mogę to powiedzieć. A powiem, bo w jednym quizie, który nie chcieliście robić.
Weź bądź cicho.
Mam powiedzieć?
Cicho bądź.
Mam powiedzieć?
Nie.
Bo powiem na swoim kanale.
To powiedz.
No to powiem teraz.
Nie, teraz nie możesz.
Powiem na swoim kanale, że...
Spoko, ja dałem randomowe. Który z tych youtuberów nigdy nie nagrał FNAFa? Funny Moments, Teoria, Gameplay. Naruciak tylko mi przychodzi do pomysłu teraz.
No mi też w sumie.
Bo juniorski chyba nagrał.
Tak.
Admiros to wiem, że nagrał.
Tak.
FNAFa 2 kiedyś widziałem.
Ja widziałem się też.
Katon na pewno, no Katon na pewno.
No.
Lisowski też nagrał.
Tak.
Ponguj też nagrał.
Tak.
Czyli Dobrowski też nagrał.
Tak.
FNAFa 2 widziałem kiedyś. I Naruciak to nie wiem.
Karolek nie nagrał, bo widziałem.
Serio nie nagrał?
Nie.
Mi się wydaje, że nagrał.
Ja nie wiem, czy on nagrał, czy nie.
Mandzio na pewno nagrał.
Tak, ma dla ciebie. Albo Naruciak, albo Karolek.
Naruciak. No i easy.
To ja nie widziałem po prostu.
Jaka jest prawdopodobna chronologia całego uniwersum FNAFa?
Ja bym dał to pierwsze.
Nie wiem.
FNAF 4.
W którym animatroniku widać najwięcej kabli?
Ennard. Ennard.
Molten. Chenner.
Molten albo Ennard. Ale mi się wydaje, że Ennard.
Obaj w sumie.
Ja bym dał Ennard. Ennard. Ja daję Ennard. Ja strzelę. Ja mówię, że Ennard.
To ma więcej... Czekaj, to bo... W którym animatroniku widać najwięcej kabli? Ale że na zdjęciach?
Jeżeli na zdjęciach, no to...
Czy ogólnie jak widać?
Jeżeli na zdjęciach...
Bo ogólnie to Molten pewnie ma najwięcej.
Ale jeżeli by chodziło na obrazkach, no to było widać najwięcej u Ennarda.
Dobra, Molten. No. Twój wynik to 5 na 11. Mogło być lepiej. Cóż, prawdopodobnie kiedyś obejrzałeś jakiś gameplay, ale niewiele zapamiętałeś. Nie martw się, i tak coś tam wiesz. Podziel się wynikiem w komentarzu.
Coś tam wiesz.
Nie podzielę się i do widzenia.
Bye, bye.
Bajo.